Kolejne miejsce, które trzeba było przyjść zabezpieczyć, no bo niestety, jak widzicie, dzik tutaj przyszedł. Wczoraj w nocy łaził. Dalej nie poszedł, ale już tutaj sobie lekko podrył, więc kolejne miejsce do roboty. A już powiem, dlaczego jest zryta. Dlatego, że tam kolegę prosiłem i tam, żeby zabezpieczył ogrodzenie zewnętrzne, bo ogrodzenie zewnętrzne jest ogrodzeniem, o które masz dbać, jak masz działkę zewnętrzną, a wy o tym nie wiecie. No i weszły tu do kolegi, od kolegi sobie weszły właśnie, patrzcie, siatka. Wyszły sobie w tą stronę. No i jak wyszły z tej strony, wlazły na działkę, zrobiły działkę. A zaraz wam pokażę, jak zrobiły kurwa tamte działki. Bo one sobie teraz tędy szły, dzięki Bogu nie poryły nam alejek. Ale jak ja mówię, że trzeba zabezpieczyć, to trzeba. A wy wszyscy, no ale to ci nie podarują. To, no zobaczysz, będziesz musiał przyjść albo przeprosić, albo coś z tym zrobić. Bo tak nie może być, na czyjąś działkę wjeżdżasz. No i popatrzcie, u kolegi ładnie poryły, oczywiście. Weszły u niego tam, gdzie w tamtym roku, a mówiłem, że musi zabezpieczyć. Tylko zabezpieczyć, zobaczyć, jak my to robimy, nasze ogrodzenia zewnętrzne. No bo to jest niestety poryte. Dobra, tu nam kolega wjeżdżał. No i co kolega zrobił? Zabezpieczył, zabezpieczył kolego, dobra. Kolego kochany, kupujesz czegoś takiego, jak ja tam kupiłem na działkę i dosypujesz, wyrównujesz. Ja ci zaraz pójdę, pokażę, o co chodzi. To też. Dobra, a dziki sobie szły i wiecie, co zrobiły? Poszły sobie tu w tą zarośniętą działkę, która też w tym roku będzie do przekazania, bo ten, który wziął w tamtym roku, nic nie zrobił ani nie zapłacił, więc działka jest do wzięcia. Weszły na tamtą działkę, poryły i na tamtą. I tam wyszły na rogu, gdzie jest ta woda. Także niestety dziki rządziły. Jak my mówimy o zabezpieczeniu zewnętrznych działek, to się je zabezpiecza, bo zewnętrzne ogrodzenie jest twoim ogrodzeniem. I kurde, co zebranie o tym do was mówię, a wy nie wiem, tak jakbyście mnie nie słuchali. Wiecie, umieszczam materiał na YouTubie po to, żebyście oglądali to, co ja mówię do was. Przecież ja nie wiem, co mam ze 200 osobami latać codziennie i się, nie wiem, z każdym użerać? No tak nie powinno być. Nie podoba mi się to coraz bardziej. Bo chcecie być kolegami i koleżankami, a wychodzi na to, że jesteście cwaniakami. Dobra, nara.